Dzień dobry Państwu. Witam moich stałych czytelników, nie, widzów, przepraszam, witam moich stałych widzów. Dzisiaj sięgniemy po wyjątkową pozycję. Proszę do kamery.
Dzień dobry.
Do której kamery, przepraszam? Tutaj.
Tu, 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 tu.
Tu, do tej kamery. O kobiecie, która nawiedza myśl. Teraz...
O kobiecie, która nawiedza myśl?
Która nawiedza myśl, tak. Proszę, proszę nie wpaść w konfuzję.
A nie którą?
Konfuzję, <laughs> przepraszam.
Albo w konfucjonizm.
Wszyscy zawsze się tak mylą.
O kobiecie albo w konfucjonizm, tak. <laughs> Bardzo śmieszne. O kobiecie, która nawiedza myśl.
Jesus.
Kobieta jako figura inności w koncepcji podmiotu Emmanuela. Może autorka nam powie, jaka jest Levinasa.
Levinasa.
Dzień dobry Pani Marzeno.
Witam.
Witam. Mamy przed sobą książkę, może pokażę Państwu szatę graficzną.
Pozdrowie pytam.
Pokaż cycki.
Bardzo cię. A pani chyba spłyca trochę, ale dobrze. Pokażę Państwu, bo to taki jest ciekawy.
Kto jak to, ale ja mam prawo.
Tak, pani ma prawo, natomiast my zaraz zrypiemy tą pozycję. Proszę do tej kamery? Do tej kamery. Autor Małgorzata Glińska.
Autorka.
Autor, przepraszam. Autorka. Dobrze, przepraszam, to trochę się przestraszyłam pani autorki. Pani Marzeno, pani profesor Magdalena Środa napisała, że jest to pozycja niezwykła. Pani profesor, dziękujemy. Ta recenzja nam właściwie wystarczy. Jest to pozycja niezwykła. Zachęcam do lektury. I jeszcze kilka słów komentarza od autorki.
A nie ma pani żadnego pytania? W ogóle się pani nie przygotowała?
Nie przygotowałam się, ale recenzja pani profesor Środy po prostu jest dla mnie najwyższą tutaj oceną i ja więcej nie będę tego komentować. Książkę przeczytałam, owszem. Teraz
No ale do czego miałabym się konkretnie odnieść?
no jakoś zachęcić czytelników do zakupu tej.
Są fajne cycki w środku, można <laughs> sobie pooglądać obrazki.
Ale obrazki są tylko trzy, proszę Państwa, więc za dużo nie ma do oglądania.
Ale przepraszam, to ja bym chciał tutaj chyba nie tego
Tak, tak, panie doktorze, proszę, słucham.
Nie no, same cycki mi się wydaje, że można tutaj bardziej jakby efektywnie, jeśli chodzi o koszt, podejść do tematu cycków, bo są inne publikacje, które mają zdjęcia cycków i
No nie no, to są takie właśnie cycki dla intelektualistów, prawda?
listów.
Bo to nie jest taki, to nie jest taki po prostu playboy, gdzie są tylko cycki i nic więcej nie ma, prawda?
Aha, tak, tak.
Tutaj można mieć strawę duchową, tak? A jednocześnie po prostu obejrzeć sobie cycki, w związku z czym no, ma się zaspokojone, że tak powiem, większość swoich potrzeb, prawda?
Większość.
Pełna ta piramida Maslowa, tak?
Full service, tak? Jak to...
Dobrze, a może skupmy się jeszcze na kolejnym zdjęciu, kolejnym obrazie.
Mhm.
Tak nawet bym to ujęła. Gdzie on się znajduje?
Na końcu.
Na końcu. Ach tak, to może taki jest obraz. Autorstwo to samo. Autorka, przepraszam, Małgorzata Glińska.
Marta.
Marta. Owszem, Marta. Tak, a co, cóż, do czego to jest komentarz, to zdjęcie?
To są już cycki zużyte, tak można powiedzieć, jakby Cycki zostały zużyte, w związku z czym jakby kobieta już jest odwrócona, już nie pokazuje cycków.
Ale zużyte, to znaczy temat się już zużył, tej książki się wyczerpał, tak?
Tak, tak.
Po prostu autorka wyczerpała temat i dlatego tak już taki odwrót tutaj następuje.
Mhm. Tak, zasłonięcie cycków, które już zostały zużyte, dlatego jest to zdjęcie umieszczone na końcu książki.
Cyckowy.
Jest to bardzo odkrywcze, ale może jeszcze wrócimy.
No ale właśnie, może wróćmy do pierwszego zdjęcia.
No tak, może wróćmy właśnie do pierwszego zdjęcia. Właśnie tak trochę odwróciłam celowo tą kolejność, żeby to naszych czytelników zaintrygować.
I tu dokładnie, tu są cycki jeszcze nie odsłonięte, czyli widać jakby taką logiczną całość, prawda, tych fotografii, które się pojawiają w publikacji. Mamy pierwszą fotografię, na której cycki jeszcze nie zostały odsłonięte, środkową fotografię, na której cycki są w pełni wyeksponowane i ostatnią, na której cycki zostały już zużyte.
Zużyte. To może jeszcze tak w trzech zdaniach, zdaniach zaznaczam, nie słowach, w trzech zdaniach.
To są cycki.
O czym jest ta książka?
O cyckach.
O cyckach, ale to jest tylko jedno zdanie. Zużytych i nieodsłoniętych.
O cyckach nieodsłoniętych, o cyckach w pełni i o cyckach zużytych.
Kochanie, sorry, ale ty wiesz co mnie to...
Zachęcam Państwa. Cena.